Dzień dobry, ja jestem Błażej Sajduk. W ramach P O B U DigiWorld odpowiadam za koordynowanie programu seminariów, w tym w nowej odsłonie tak zwanych DigiShortów, które mają pomóc przybliżyć Państwu granty, tematykę grantów, minigrantów, które realizowały zespoły w ramach strumieni finansowania przez P O B DigiWorld. Dzisiaj mamy przyjemność gościć pana profesora Piotra Korcyla z Zakładu Teorii Cząstek U J, Instytutu Fizyki Teoretycznej, naszej alma mater, który dzisiaj przybliży nam to, czym zajmował się jego zespół w ramach minigrantu Can Learning Help in Monte Carlo Simulations. I za chwilę pozwolę sobie oddać głos na naszemu szacownemu mówcy i mam nadzieję, że jeszcze potem będzie chwilka, żeby móc w takiej luźniejszej formie porozmawiać. Dziękuję bardzo i oddaję panu głos.
Dziękuję za zaproszenie. Witam. Celem, celem grantu, którym się zajmowałem, było badanie algorytmów, które służą do symulacji różnych rzeczy. To są symulacje Monte Carlo i one należą do typu, do klasy algorytmów, które się nazywają Markov Chain Monte Carlo. Tego typu algorytmy są bardzo powszechne, powszechnie obecnie używane w wielu różnych dziedzinach, nie tylko w fizyce, ale ogólnie szerzej w naukach obliczeniowych, w ekonomii, w, w biologii, w, w chemii, w naukach komputerowych, w informatyce teoretycznej również. I opierają się na szacowaniu pewnych wielkości poprzez losowanie. Ponieważ ja jestem fizykiem i najbardziej interesuje mnie fizyka, więc moja motywacja, w, która, którą miałem interesując się tymi algorytmami, pochodzi z fizyki, w szczególności z części fizyki cząstek elementarnych, która zajmuje się oddziaływaniami silnymi. Na tym slajdzie mam przedstawione cząstki elementarne, które składają się na model standardowy, czyli teorię, która opisuje wszystkie cząstki elementarne, jakie do tej pory odkryliśmy. Natomiast część, która oddziaływuje silnie, jest zaznaczona tu po prawej, to są kwarki i gluony. I to jest, to jest taki element tego całego modelu standardowego i w związku z tym stosuje się metody numeryczne, żeby przy, przygotować przewidywania tej teorii, żeby potem móc porównać ją z eksperymentami, na przykład takimi jak prowadzone w CERN, czy w Brookhaven National Laboratory, czy w innych miejscach na świecie.
Teraz standard, sztandarowym rezultatem takiego podejścia numerycznego jest obliczenie mas cząstek zbudowanych z kwarków wprost z zasad pierwszej fizyki, czyli bierzemy naszą teorię, wkładamy ją do komputera i czekamy, aż ten komputer wyliczy nam przewidywania, a potem porównujemy to z tym, co zmierzył eksperyment. I, i w przełomowej pracy z, sprzed dziesięciu lat y, grupa fizyków wykonała te obliczenia. No i tu jest pokazane, na pionowej osi jest masa cząstek, na poziomej osi są różne cząstki składające się z różnych kwarków i jest porównanie, że wszystkie te obliczone masy zgadzają się z tymi, które zostały zmierzone. Co było jednym z pierwszych wielkich potwierdzeń, że cała ta metoda numeryczna działa. Teraz ona działa, tylko jest dosyć trudna i, i, i zajmuje bardzo dużo czasu. Spowodowane jest to tym, że żeby wygenerować te losowe próbki do, do Monte Carlo, trzeba zbudować ten łańcuch Markowa, o którym na samym początku wspomniałem. I on wykazuje się taką cechą, że kolejne elementy tego łańcucha Markowa są bardzo podobne do poprzednich. I w szczególności na tych wykresach tutaj pokazane jest, że pomimo bardzo wielu próbek, pewne, pewne rzeczy mierzone na tych, na tych próbkach w zasadzie się nie bardzo zmieniają. To znaczy, jeśli one już były dodatnie, to przez bardzo duży, długi okres czasu, rzędu tysięcy próbek, one pozostają dodatnie. No i to powoduje, że ten łańcuch, który musimy wygenerować, musi być dużo, dużo dłuższy niż ten tu pokazany. A już ten pokazany zajmo, zajął rok, rok czasu generacji na superkomputerze. W związku z tym palącym problemem jest pytanie, czy da się, dałoby się przyspieszyć te, te symulacje. No i to próbowaliśmy zrobić w naszym grancie. Znaczy nasz grant opierał się na pytaniu, czy algorytmy typu łańcuch, typu Monte Carlo oparte na łańcuchach Markowa da się przyspieszyć poprzez uczenie maszynowe. I w skrócie mówiąc, algorytm polega na tym, że losujemy te próbki, próbki z jakiegoś rozkładu prawdopodobieństwa i potem liczymy średnią po tych próbkach. I do tej pory budowa łańcucha Markowa polegała na tym, że następna próbka była brana zawsze na podsta- generowana na podstawie poprzedniej. I to powodowało, że one wszystkie były w miarę bardzo podobne. Ta zmiana następowała bardzo wolno.
Natomiast istnieją algorytmy, one już są znane od, od dawna, od lat sześćdziesiątych, w których można by tą nową próbkę generować zupełnie losowo, nie patrząc się na poprzednią. I to się nazywa Independent Metropolized Sampler, gdzie losujemy nową próbkę wprost z rozkładu Q. I to działa, tylko że musimy potrafić generować z rozkładu Q i tego do tej pory nie dało się zrobić. Natomiast wraz z postępem e, e, uczenia maszynowego powstały modele oparte o sieci neuronowe, które pozwalają wygenerować próbkę wraz z jej prawdopodobieństwem Q. A jeśli to mamy, to możemy wykorzystać to podejście i spróbować sprawdzić, czy ono udałoby się zmniejszyć tę autokorelację. No i to było pytanie, które, nad którym pracowaliśmy w grancie. Celem grantu było zwłaszcza zachęcenie studentów, żeby zainteresowali się algorytmami i fizyką w algorytmach, bo takich studentów jest dosyć mało i to mi się wydaje, wydaje mi się, że udało mi się, bo um, przysz, pojawiła się studentka Wydziału Biochemii, Biofizyki i Biotechnologii, która była bardzo biegła w, w Pythonie i w uczeniu maszynowym i ona bardzo pomogła nam rozwijać ten kod nasz. Ona teraz dostała stypendium Fulbrighta i wyjeżdża do Ameryki na praktyki. Oraz y, znalazłem studenta informatyki stosowanej, który y, też był chętny do tego, y, do badań w tym tego zagadnienia i on obecnie prac, y, wykonuje pracę magisterską pod moją opieką. Także główny cel, jaki sobie postawiłem, czyli zachęcenie studentów, żeby się zainteresowali fizyką cząstek elementarnych, wydaje mi się, że został spełniony. W ramach tych badań, które zrobiliśmy ze studentami i z profesorem Piotrkiem Białasem i doktorem Tomaszem Steblem, który mamy grupę, która się zajmuje tego, tymi tematami, napisaliśmy w ostatnich pół roku trzy artykuły i czwarty jest właśnie tworzony wraz z tą, z panią, paną Czarnotą. Wyniki, które otrzymaliśmy, posłużyły nam do, złoże, do przygotowania dwóch wniosków o granty do N C N-u. Jeden przez Tomka Stebla, to jest grant Sonata, i ja złożyłem grant Opus i czekamy niecierpliwie na wyniki, które powinny się pojawić za trzy tygodnie. No to jest przykład nasz, tego, co udało nam się osiągnąć. Z lewej strony jest pewna wielkość mierzona w czasie, kiedy sieć neuronowa jest uczona dla pewnej, pewnego rozmiaru sieci i poprzednie algorytmy potrafiły wyuczyć się z dokładnością do półtora procent na siatce trzydzieści dwa, natomiast Nasz algorytm poprawiony ma dokładność rzędu dziesiątych części promili i ta siatka trzydzieści dwa to jest, ona się błyskawicznie uczy. Jesteśmy w stanie osiągnąć, prowadzić symulacje na siatkach szesnaście razy większych niż to było do tej pory możliwe. Także wyniki są dosyć ciekawe, co prawda dla dosyć prostych modeli. Do, do tej chromodynamiki kwantowej jeszcze jest kawałek, ale wydaje nam się, że, że jest to dosyć obiecujące podejście.
Pozwolę sobie tylko dwa, dwa pytania zadać. Pierwsze jest takie, czy, czy widzi pan profesor jakieś możliwości dalszego, dalszej rozwoju tego projektu w stronę współpracy z jakimiś partnerami międzynarodowymi? Czy ta tematyka, jak pana, w pana profesora opinii, ma szansę też być jakimś takim platformą do, do, do nawiązywania dalszej jakiejś współpracy międzynarodowej?
E, tak, są dwie grupy na świecie, które e, równolegle pracują nad tym samym. Jest grupa na M I T w Bostonie i mamy z nią kontakt i oni zgodzili się nam pomagać. E, oni są wymienieni jako współpracownicy, potencjalni współpracownicy w grancie na tym, który złożyliśmy. Jak również jest grupa z Niemiec zajmująca się symulacjami chromodynamiki kwantowej i oni również, wysłaliśmy im zaproszenie, oni się również zgodzili, także jest szansa, że będziemy wspólnie pracować. Ta grupa na M I T jest dosyć, oni są dosyć do przodu, bo oni mają bardzo duże zaplecze ludzi z Google'a i z innych wielkich firm, którzy są na, no, na najwyższym poziomie w tych uczeniu maszynowym, mają dużo większe zasoby niż my, ale ciągle wydaje nam się, że potrafimy z nimi konkurować, bo mamy pewne pomysły, których oni jeszcze nie mają.
I, i właśnie to, to jeszcze tylko wjedziemy do drugiego pytania. Czy jest jaki, właśnie, jakby pan mógł profesor szybko skomentować te ograniczenia natury sprzętowej, tak? Czy, czy w uczeniu się tej sieci neuronowej, na ile, bo tak widzę, one nie są jeszcze rozbudowane, ale czy tutaj jest jakaś bariera te, w Polsce przynajmniej technologiczna, żeby ten projekt rozwijać?
E, nie, znaczy mamy dostęp do Cyfronetu i tam prowadzimy te obliczenia i tych zasobów komputerowych jest na razie bardzo dużo, one są łatwo dostępne dla nas, bo mamy dobre kontakty z Cyfronetem. Natomiast powiedziałbym, że to nie bariera technologiczna w postaci liczby kart jest problemem, tylko trzeba się zastanowić i znaleźć, lepiej zrozumieć ten problem i znaleźć lepszy algorytm, który, który będzie efektywniejszy.
Mhm.
To nie jest po prostu zrobienie programu, który będzie działał na większej liczbie kart, tylko trzeba, trzeba włożyć w to jakiś nowy pomysł i nad tym głównie pracujemy.
Jasne. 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 Uprzejmie dziękuję. Jeszcze oddaję głos zewnętrznym gościom.
Tak, tak.
Dzień dobry, dziękuję za bardzo ciekawą prezentację wyników. Mamy może w związku z tym też takie pytanie, które mi się nasunęło, no bo tutaj zaprezentował Pan wyniki dla stosunkowo prostego modelu, modelu Isinga i mam pytanie, czy te metody, które panowie, Państwo opracowaliście, czy one są w prosty sposób przenaszalne do bardziej skomplikowanych modeli, na przykład właśnie do samej chromodynamiki kwantowej?
To jest dobre pytanie. To, co pokazałem, te wyniki dla, dla modelu Pottsa, te metody można uogólnić dla, do układów, które mają dyskretne stopnie swobody. Jak aktualnie mamy kod działający dla modelu Pottsa, który jest bardziej skomplikowanym modelem i on wykazuje przejście rodzaju pierw-, pierwszy, przejście fazowe pierwszego rodzaju. I to jest bardzo dobry model do badania podobnego przejścia w chromodynamice kwantowej, które jest ciągle poszukiwane przez bardzo wiele eksperymentów i wydaje mi się, że możliwości symulowania takiego typu przejścia będą bardzo pożyteczne w eksperymentach z ciężkimi jonami, gdzie się szuka tego przejścia. Natomiast algorytmy, natomiast to podejście nie stosuje się do układów z ciągłymi stopniami swobody, takimi jak chromodynamika kwantowa. Tam trzeba zmienić pewne elementy, zmienić inne, wykorzystać inne metody uczenia maszynowego i wtedy to się da zrobić. Ta grupa z M I T ma, potrafi już symulować teorię z symetrią cechowania i z fermionami. I my i podążamy ich śladami i, i mamy też kody, które robią częściowo to, więc, więc myślę, że za jakiś czas dojdziemy do chromodynamiki kwantowej i będzie to możliwe. Pytanie, jak to będzie efektywne, a na to pytanie na razie jeszcze nikt nie zna odpowiedzi.
Dziękuję bardzo za wyjaśnienie.
Dobrze. Bardzo dziękuję. W takim razie mm, pozwolę sobie jeszcze raz podziękować bardzo profesorowi za prezentację i mm, pozwolę sobie zamknąć też nasze seminarium. Bardzo dziękuję. Kłaniam się nisko. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.